Eureka. Audycja popularno-naukowa.
Nazywano go kilometrem ze względu na bardzo wysoki wzrost. Uwielbiał podróże i tej pasji poświęcił wiele lat swojego życia. Lekarz z wykształcenia, a z zamiłowania etnograf i kajakarz. W tym roku, proszę Państwa, minęła 120. rocznica urodzin Wacława Korabiewicza, dzięki któremu polskie placówki muzealne wzbogaciły się naprawdę o unikalne eksponaty z egzotycznych, dalekich krain. Biografia Korabiewicza jest gotowym scenariuszem na film, a tę niezwykłą postać przypomni dziś Państwu profesor Hanna Rubinkowska-Anioł, etiopistka z Katedry Języków i Kultur Afryki Wydziału Orientalistycznego Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyznam się pani profesor, że pierwszy raz o Wacławie Korabiewiczu usłyszałam w Muzeum Narodowym w Warszawie, kiedy stałam przed gablotami z pokaźną kolekcją krzyży etiopskich. To wtedy dowiedziałam się, że zbiór ten został przekazany muzeum właśnie przez Korabiewicza.
Tak, to prawda. Korabiewicz dzisiaj jest, myślę, zapomniany, a zarówno to, jak wzbogaciły się polskie muzea dzięki jego działalności i cała jego kariera jako pisarza, no gdzieś umyka w tej chwili naszej świadomości. Zapewne wielu powiedziałoby, że słusznie, bo to były takie działania w okresie kolonialnym jak najbardziej, więc obarczone też tym wszystkim, czym kolonializm był obarczony. Ale z drugiej strony zupełnie niesłusznie, dlatego że Korabiewicz rzeczywiście był ogromnie oddany pasji poznawania innych kultur. I bardzo często robił to w taki sposób, który dzisiaj budzi szacunek, właśnie wcale nie kolonialny, tylko z głębokim szacunkiem dla tych ludzi, którymi się interesował i z szacunkiem dla tej kultury, którą się interesował.
No to ja myślę, że ta nasza rozmowa troszkę przywróci pamięć o Wacławie Korabiewiczu. Postać to naprawdę niezwykle intrygująca. Urodził się na początku wieku, w 903 roku, jak powiedziałam, właśnie minęła niedawno jego 120. rocznica urodzin. Urodził się w Petersburgu, a potem studiował na przełomie lat 20. i 30. na Uniwersytecie w Wilnie. I wtedy właśnie już przejawiał taką naturę niespokojną.
Tak, to prawda, dlatego że chciał pływać, chciał uczyć się studiować w szkole morskiej i nie został przyjęty do tej szkoły ze względu na słaby wzrok. Także musiał mieć inny pomysł na życie i w jakiś inny sposób móc tę pasję realizować. I dlatego właśnie został lekarzem, zresztą lekarzami też był jego ojciec i dziadek, ale właśnie bycie lekarzem pozwoliło mu wyjechać na inne kontynenty, żeby tam pracując jednocześnie poznawać te inne kultury. Zresztą Padło właśnie, że z wykształcenia był lekarzem z zamiłowania, etnografem, ale to nie do końca prawda, dlatego że on również uczestniczył w takich kursach, czy też studiował etnografię i to u bardzo cenionej specjalistki, u profesor Jędrzejowiczowej, która właśnie wówczas była takim mistrzem, jeśli chodzi o nowe metody w etnografii w tym okresie.
Rozumiem, że równolegle ze studiami medycznymi.
Swoimi, tak, łączył te studia ze studiami medycznymi. No i taki rzeczywiście przez lata pracował jako lekarz, ale też głównie przebywając w Afryce, no, był opłacany przez różne instytucje, przez muzea ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, chociażby British Museum, po to, żeby właśnie pozyskiwać artefakty dla tych muzeów.
Mhm.
Także to, co udało się Korabiewiczowi zebrać, to nie tylko to, co trafiło do polskich muzeów. Zresztą to, co trafiło do polskich muzeów, trafiło ze względu na emocjonalne więzi Korabiewicza z Polską, na to, że chciał, żeby polskie muzea wzbogaciły się o te artefakty. Natomiast no właśnie w Tanganice ówczesnej, czyli obecnej Tanzanii, wtedy kiedy jeszcze to były posiadłości brytyjskie, no to te muzea właśnie po prostu płaciły mu za to, żeby dla nich pracował.
To jeszcze pani profesor wyjaśnijmy tę drogę życiową, jak to się stało, że Korabiewicz zaczął wyjeżdżać, bo jak powiedziałyśmy, skończył studia na Uniwersytecie Wileńskim, studia medyczne i te studia etnograficzne. W międzyczasie jeszcze były bardzo słynne jego wyprawy kajakowe, bo rzeczywiście tym kajakiem zwiedził pół świata, <laughs> co w ogóle wydaje się abstrakcyjne w tamtym czasie, no ale tak rzeczywiście było. A po studiach
I zresztą, przepraszam, powstała książka na ten temat i to była jego pierwsza książka podróżnicza, po której było wiele następnych, właśnie poświęcona podróżom kajakiem.
A po studiach zatrudnił się jako lekarz w Państwowej Szkole Morskiej w Gdyni i w latach 1931-1939 był lekarzem okrętowym na Darze Pomorza i uczestniczył w jego rejsach. I druga wojna światowa zastała właśnie Korabiewicza na pokładzie Daru Pomorza. Okręt został internowany w Sztokholmie. No i stąd potem te dalsze losy Korabiewicza i Londyn, i kolejne kontynenty, bo on już do Polski nie wrócił. Pracował w Rio de Janeiro, w São Paulo, tam organizował pomoc dla polskich jeńców wojennych. No, w każdym razie ta druga wojna światowa rzuciła go na rzeczywiście szersze wody i w 1943 roku wylądował w Afryce.
Tak, w Afryce Wschodniej. On pracował najpierw właśnie w dzisiejszej Tanzanii, czyli ówczesnej Tanganice, a później w latach 50.
Tylko przez 2 lata pracował w Etiopii, ale to właśnie ten kraj był dla niego najważniejszy. Potem jednak w latach 60. Wielokrotnie wracał do Etiopii. Ostatni raz był w Etiopii w 72 roku. W 74 wybuchła rewolucja, która obaliła cesarza Haile Selassie, był koniec cesarstwa. I to spowodowało między innymi też, że Korabiewicz więcej już do Etiopii nie pojechał. Natomiast to, co go do Etiopii ciągnęło, to jego ogromna, wielka fascynacja krzyżami etiopskimi. I tu rzeczywiście Korabiewicz ma ogromne osiągnięcia. Ta symbolika i ornamentyka tych rzeźb właściwie jest fascynująca, bardzo skomplikowana. Te krzyże były wykonywane różnymi metodami. W drewnie metodą wosku traconego, srebrne, złote, rzadziej, ale też się zdarzały. I były ogromnie istotne były i są dla etiopskich chrześcijan, pełniąc różne role. To znaczy są krzyże, które duchowni noszą w ręku i wierni je całują. Są krzyże, które nosi się na szyi, jako znak tego, że zostało się ochrzczonym. Są krzyże, które nosi się w trakcie procesji. Ta różnorodność jest rzeczywiście, rzeczywiście ogromna. Ona jest dla wielu fascynująca do dzisiaj. No i Korabiewicz był jednym z pierwszych, którzy zaczęli te krzyże opisywać, którzy zaczęli zbierać, i to jest właściwie najważniejsze, jeśli chodzi o to, czego dokonał. Zaczął zbierać tradycję ustną, zaczął rozmawiać przy pomocy tłumaczy, swojego boja, jak to wówczas się nazywało, ponieważ sam amharskiego nie znał, ale zaczął pytać Etiopczyków, a przede wszystkim duchownych etiopskich, o to, co oznacza symbolika krzyża, jaka jest rola krzyża i tak dalej, i tak dalej. I później pisząc o tym, wydając katalogi do wystaw, wydając albumy dotyczące, które zresztą ukazywały się również w Etiopii, starał się też uporządkować wiedzę na temat tych krzyży.
Ostatnie lata życia Korabiewicz spędził już w Warszawie. Tutaj osiadł, tutaj zmarł w wieku 91 lat. Po jego śmierci urna z prochami została zatopiona w Morzu Bałtyckim. To chyba taki symbol tej wiecznej miłości do podróżowania i do oceanów, do morza.
Warto chyba spojrzeć na postać Korabiewicza też z tej perspektywy ostatnio bardzo dyskutowanej dekolonizacji muzeów, bo tak jak wspomniałam, jego bardzo łatwo oskarżać o działania właśnie w duchu kolonialnym, ale może właśnie należy na niego spojrzeć inaczej, na to, jak on pozyskiwał te artefakty, ponieważ one były mu często darowane przez Etiopczyków, dlatego że byli oni wdzięczni za to, że ich leczył.
Dlatego, że były one kupowane i to kupowane na targach jak najbardziej w sposób zgodny z zasadami handlu. I do tego jeszcze jak spojrzymy na to, jak Korabiewicz właśnie zbierał tą tradycję ustną, która tak bardzo jest ceniona współcześnie przez afrykanistów, to myślę, że to jest bardzo istotny i ważny przyczynek właśnie do tych badań postkolonialnych.
W 120. rocznicę urodzin Wacława Korabiewicza pani profesor Hanna Rubinkowska, Anioł, etiopistka z Katedry Języków i Kultur Afryki Wydziału Orientalistycznego Uniwersytetu Warszawskiego, przypomniała Państwu tę postać. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Eureka. Audycja popularno-naukowa.